The future is now.
Cześć, witam Was serdecznie. Reaktywuję YouTube'a. O Boże, naprawdę to się dzieje. Mam naprawdę takie postanowienie, słuchajcie, ambitne, że co tydzień <laughs> będzie nowy film dla Was. Zobaczymy, jak mi to pójdzie, ale tak jak wspominałam z jednym, w jednym z ostatnich filmów na YouTubie, słuchajcie, zmienia się trochę koncepcja, w takim sensie, że to nie będą teraz takie typowe filmy treningowe, ale łączę ten kanał z taką edukacją. Ja myślę, że na duży plus dla Was to się będzie działo. I teraz wpadłam na taki pomysł, żeby zrobić taki cykl, w ogóle cykle, takie tematyczne cykle, dzięki którym będziecie się mogli poruszać, trochę rzeczy dowiedzieć, gdzieś tam może otworzą Wam się jakieś klapki nowe w głowie na jakieś różne rozwiązania. Mam nadzieję, że tak będzie. Dzisiaj spotykamy się na takim pierwszym mini treningu związanym z uruchomieniem kręgosłupa. I teraz przez kolejny miesiąc będziemy sobie właśnie z tym kręgosłupem pracować w takich krótkich, acz bardzo konkretnych sekwencjach i będziemy sobie rozmawiać i ja będę Wam pokazywać też, co możemy zrobić, żeby ten kręgosłup uruchomić, żeby go odbetonować trochę. Często jakby mówicie, narzekacie na tą sztywność w plecach, gdzieś tam zaczyna niektórych osób boleć. No nie chcemy, żeby bolało. Oczywiście profilaktyka będzie tutaj zdecydowanie najlepszą odpowiedzią, ale właśnie, może po prostu zacznijmy. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku rozluźnianie kręgosłupa, takie, taka dekompresja nawet delikatna bym powiedziała. Uruchomimy sobie segmenty, poszczególne segmenty będziemy uruchamiać kręgosłupa w ruchu oczywiście, ponieważ musicie wiedzieć, że to, czego nasz kręgosłup nie znosi najbardziej, to bezruch, a to, co najbardziej lubi, to ruch. I my będziemy go chcieli jak najwięcej uruchamiać. Chciałabym Was też zachęcić do tego, że nawet jak dużo siedzicie, żebyście jak najwięcej się ruszali, wstawali, pokręcili, poskręcali i tak dalej. Dzisiaj będzie nam potrzebna guma. Słuchajcie, zwykła, zwykła taśma fitness, może być też taka podwójna taśma, znaczy podwójna, w sensie taka cała, w całości długa, przyda nam się do ćwiczeń. I będziemy też robić sobie takie falowanie kręgosłupem, będziemy się uczyć tego, żeby jak gdyby przywrócić mu tą płynność. No, kręgosłup jest tak stworzony, a nie inaczej, taką ma budowę, że ma nas amortyzować. Więc chcemy, żeby te naturalne krzywizny kręgosłupa zostały zachowane i żeby te przestrzenie między kręgami też były, słuchajcie, żeby on mógł być odżywiony i dobrze funkcjonować. Dobra, do brzegu. Na chwilkę gumę sobie zostawimy, zrobimy taką małą rozgrzewkę, bo to będzie cały trening. Chciałabym Was zachęcić do tego, możecie sobie usiąść na piętach, ale możecie też jakby usiąść w siadzie prostym, jeśli to nie jest dla Was komfortowe. Możecie też podłożyć sobie coś pod pośladki, żeby być delikatnie wyżej. Zaczynamy sobie od samej miednicy, słuchajcie, od samej miednicy z wydechem przesuwamy ją do przodu i z wdechem idziemy do przodopochylenia, czyli tyłopochylenie jest wydech i przodopochylenie jest wdech, rozluźnienie. Chciałabym, żebyście uruchomili sobie ruch samej miednicy, czyli z taką uważnością, większą świadomością w ciele, skierowali ten ruch przez miednicę do odcinka lędźwiowego, czyli my nie chcemy w tym momencie pracować za bardzo górą, chcemy, żeby dzięki temu ruchowi miednicy w przód i w tył uruchomił nam się lędźwiowy. To właśnie tam zwykle mówicie, że jest taki beton, dlatego takimi malutkimi ruchami też możemy wspomóc go, wspomóc go. Pamiętajcie o tej odpowiedniej fazie oddechowej, czyli wydech i wdech. I jeszcze dwa powtórzenia. Wydech. Przesuwamy guzy kulszowe po piętach. Wdech i ostatni raz. Wydech i wdech. Dobra, zatrzymajmy się na chwilę. Zajmijmy się teraz troszeczkę wyższymi partiami. Słuchajcie, przez to, że zwykle jest, mamy takie wady postawy związane z taką pogłębioną kifozą piersiową, protrakcją barków, czyli taką rotacją wewnętrzną, chcemy sobie trochę pootwierać klatkę. Oczywiście gdzieś tam naszym celem też będzie rozciągnięcie mięśni piersiowych, ale może nie dzisiaj. Na razie uruchamiamy sam, sam kręgosłup. I teraz spróbujemy sobie oddzielić te części i znowu przenieść się bardzo świadomo. Możecie nawet zamknąć oczy, uruchomić część piersiową, czyli otworzyć klatkę, ściągnąć łopatki i wrócić do neutralnej pozycji. Otwieram klatkę, troszeczkę ściągam barki do tyłu, sklejam łopatki, przyklejam je do pleców i wracam. Chciałabym, żebyście poczuli ten ruch właśnie w odcinku piersiowym. Bardziej skupiamy się na wyproście i rozciągnięciu niż na takim zaokrągleniu na razie, ok? Czyli tu jest faza taka neutralna, a tu mocniej otwieram, ściągam łopatki, doklejam. Hop. Poczujcie ten piersiowy. Wdech, wydech. Małe ruchy, ale takie konkretne, w konkretnym rejonie. Wdech, jeszcze jedno powtórzenie. Wydech i ostatnie. Wdech I wydech. Świetnie. Spróbujemy sobie teraz połączyć te obydwa ruchy i wykonać taką małą faleczkę. Teraz możecie siąść delikatnie szerzej i spróbujemy sobie wykonać ten ruch. I teraz zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Zaokrąglam plecy, kieruję miednicę do przodu pochylenia, pochylam się w ogóle do przodu, tak żeby cały kręgosłup się zaokrąglił, wydłużył i rozciągnął. A następnie otwieram klatkę piersiową, wykonuję taki delikatny przeprost w całym kręgosłupie, odchylam się do tyłu i znowu miednica idzie do tyłu pochylenia, zaokrąglam całe plecy, rozciągam je w pochyleniu do przodu i wdech biorę. Hop, góra, przechodzę sobie do przeprostu kręgosłupa i znowu zamykam barki, zamykam kręgosłup piersiowy, lędźwiowy, pochylam się i trochę płynniej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze wdech, wydech i stop. Teraz przejdziemy sobie do tak zwanego kociego grzbietu. Zwróćcie teraz uwagę na to, żeby ten kręgosłup znowu pracował sobie w tym momencie już wielosegmentowo. Czyli chcę go uruchomić w całości, nie tylko lędźwiowy, ale chcę też uruchomić piersiowy, ok? Teraz tak, ściągam znowu łopatki, wyciągam się troszeczkę z ramion, uwaga na przeprosty w łokciach, wdech, głowa, szyja, neutralnie możemy się spojrzeć delikatnie wyżej i z wydechem znowu zaczynam od ruchu miednicy, zaokrąglam odcinek lędźwiowy, no i oczywiście piersiowy z większą łatwością się nam zaokrągli. Wdech i wydech. Lędźwiowy pracuje, piersiowy z większą łatwością, ale wciąż. Ściągam łopatki. Otwieram klatkę piersiową, skupiam się też na tej części piersiowej. Wydech. Wdech i wydech. A teraz mały upgrade tego ćwiczenia. Zobaczcie, siadamy sobie na pięty i teraz zaczynam znowu od ruchu miednicy, zaokrąglenia pleców, przeniesienia ciężaru ciała na ręce i hop, z wdechem wracam. Znowu kręgosłup się jakby wyciąga, w takiego wydłuża. I zaokrąglam, rozciągam plecy, przenoszę ciężar ciała na dłonie i z wdechem siadam z powrotem na pięty i jeszcze trzy powtórzenia. Wydech, zaokrąglam całe plecy, lędźwiowy odcinek, miednica pracuje. Wdech, przysiadam na piętach, delikatne rozciąganie kręgosłupa. Cały czas w jedną i w drugą stronę, zobaczcie. Wdech i z wydechem faluję.
Hop. Świetnie. Już po tej krótkiej sekwencji tak naprawdę powinniście poczuć różnicę. Teraz wjeżdża guma do kolejnego ćwiczenia i też segmentami spróbujemy sobie popracować. Najpierw położymy, zobaczcie, usiądźcie na pięty w taki sposób właśnie, żeby też rozciągnąć to rozcięgno podeszwowe. Popracujemy też sobie delikatnie nad stopą i naciągamy gumę, kładąc ją na odcinek lędźwiowy. I teraz uwaga, teraz duża, duże zadanie dla Was, żebyście spróbowały popracować tylko w tym rejonie, gdzie Was dociska taśma. Możecie sobie troszeczkę mocniej ją naciągnąć, byle też nie za mocno. I chcemy uruchomić ten odcinek, dokładnie ten, gdzie jest zaczepiona taśma, nie inny. Czyli pracujemy sobie takimi znowu fragmentami. Zobaczcie, wydech, wdech. Tak jakbyście chcieli, żeby ta taśma się tam między kręgami wbiła i zrobiła <laughs> porządki. Wydech, wdech. Zrobimy to jeszcze tutaj na tej części pod łopatkami. Też możecie sobie spróbować. Hop. I to samo. Pracuję. Możemy dodać do tego także ruchy przepony. Wziąć sobie powietrze do żeber, do pleców. I w tym miejscu, gdzie jest guma, uruchamiam. To nie są, słuchajcie, super duże ruchy. To jest właśnie to takie rozklejanie, ja to tro- trochę nazywam. Hop. I pracujemy. Hop. I tak naprawdę moglibyśmy sobie, kochani, poprzesuwać to po poszczególnych kręgach, dosłownie jeden do jednego. Oczywiście ten film zająłby nam wtedy godzinę, więc sobie darujemy to, ale chciałabym, żebyście pamiętali, że możemy sobie z tym małym sprzętem popracować w ten sposób. Niech guma zostanie na tym poziomie pod łopatką. Przejdziemy znowu do pozycji klęku podpartego i teraz, słuchajcie, w tej pozycji jeszcze raz uruchomimy sobie właśnie tutaj, um, uruchomimy przeponę. Zostańcie na razie w neutralnej pozycji. Chciałabym Wam w ogóle <laughs> powiedzieć, przepona jest takim potężnym mięśniem oddechowym, ale też mięśniem należącym do kompleksu core, który warto aktywować, który nawet trzeba aktywować, który trzeba uczyć oddychania. Zrobimy sobie takie prościutkie, najprostsze ćwiczenie, czyli taśma jest tutaj na, tutaj otula nam, że tak powiem, obejmuje żebra. I teraz spróbujemy sobie zrobić wdech. Nabierając powietrza do żeber, rozciągamy je. Macie czuć, że taśma pod naporem tego powietrza, które tam wpływa, rozciąga się.
Wdech nosem. Powietrze wpada do bocznych żeber i do pleców. Spokojne, długie wdechy i wydechy. Możecie robić tylko wdech nosem i tylko wydech nosem. I jeszcze raz. Ostatni. I powolutku zdejmujemy gumę z pleców. Siadamy na pięty. Możemy sobie zrobić jeszcze jedną rzecz i będzie to taki rodzaj tak naprawdę psa z głową w dół, w którym też postaramy się zastosować ten ruch takiego falowania. Ja te ćwiczenia też właśnie stosuję w Body Movement w moim programie. Dla tych, którzy są zainteresowani albo chcą zobaczyć więcej, to jest taki program holistycznie rozciągający właśnie z taką dużą dbałością o kręgosłup, skierowany też do osób, które dużo siedzą, są poblokowane. On jest taki właśnie, ma taki, taki cel, ja go nawet tak nazwałam, że to jest taki program odblokowujący. Tam też używamy tych wszystkich ćwiczeń, on oczywiście jest dostępny na mojej stronie, możecie sobie go zobaczyć, podlinkuję Wam go do, w opisie filmu. Możecie zobaczyć, co tam się dzieje i oczywiście polecam. A my pracujemy dalej. Wchodzimy sobie <clears throat> do pozycji psa z głową w dół. To nie musi być idealny pies z głową w dół. Możecie sobie spokojnie ugiąć kolana, tak żeby się nie stresować tym. Wyciągnijcie się z barków. To jest też duży problem, że te barki nie są ruchome, nie są mobilne, więc ciągną nam i żebra, i przednią taśmę w, w ruchach i kom-, kompensują na lędźwiowym. I teraz uwaga, zacznijmy sobie malutkim ruchem to robić, czyli zaokrąglam lędźwiowy i piersiowy, przenoszę ciężar ciała na ręce, a następnie znowu, tak jak w naszej falce w siedzeniu, wyciągam się z barków, doprostowuję kręgosłup, ciągnę kością ogonową w stronę sufitu i przenoszę ciężar ciała na, na nogi. Teraz znowu unoszę sobie pięty, zaczynam zaokrąglać kręgosłup, trochę się przyciągam jak kociak i wracam do tyłu. Hop, przód i powrót. I oczywiście można sobie potem pracować płynniej, słuchajcie, iść przód, hop i przód i hop. I ćwiczyć sobie w ogóle takie ruchy. Hop.
Zostawmy to. To oczywiście ćwiczenie jest troszeczkę e, trudniejsze, trochę bardziej skomplikowane. <laughs> Pamela wita. E, fryz gotowy przy okazji, słuchajcie. E, no i tyle. W tej sekwencji to tyle. Zobaczcie, to jest taki krótki trening, który możecie sobie zaserwować po robocie, przed robotą. <laughs> No bo w trakcie to nie wiem, chyba że macie home office. E, ale naprawdę bardzo fajnie stymuluje ten kręgosłup, rozkleja go, daje mu przestrzeń taką fajną, ruchową. Ćwiczenia, jak widzicie, nie są trudne, wystarczy jakby popracować sobie faktycznie też trochę z głową i z taką uważnością w stosunku do ciała, z oddechem oczywiście. No i dajcie znać, czy mój ambitny plan po prostu filmów na YouTubie to jest spoko pomysł, czy w ogóle Wam się to podobało, czy nie. Dobra, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Popracujemy sobie nad rotacjami.